Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Dawid Brehmer, trener Podlesianki Katowice. Dzisiaj remis z Karkonoszami jeden do jednego. No mieliśmy już okazję porozmawiać po meczu. Jest lekki niedosyt, no nie ma co ukrywać.
Myślę, że tak. No, <clears throat> z przebiegu gry e, mogliśmy się pokusić o zwycięstwo tutaj, aczkolwiek e, no, uczymy się, uczymy się też szanować takie, takie wyniki, bo to był bardzo ciężki teren. Ta drużyna Karkonoszy była dobrze zorganizowana, bardzo groźna e, z kontrataku, więc myślę, że, że w jakiś tam sposób e, czujemy też satysfakcję po tym remisie, ale z zastrzeżeniem, że rzeczywiście e, no, mieliśmy wrażenie, że, że, że można było się tutaj pokusić o, o komplet punktów. Na pewno, e, na pewno były ku temu szanse gdzieś w końcówce spotkania, czy, czy, czy Alan Lubaski miał swoją szansę, e, czy, czy Grzeszczu, e, no ale summa summarum szanujemy, e, szanujemy remis, dopisujemy go sobie do dorobku. Mamy też teraz dużo czasu na, na przepracowanie pewnych elementów, które gdzieś tam jeszcze nam nie wychodzą.
No jeżeli chodzi o tą straconą bramkę, no to ona padła w takim najmniej spodziewanym momencie, bo graliśmy naprawdę fajną piłkę pod kontrolą. Ten mecz był w drugiej połowie, szykowana podwójna zmiana, no i to się wszystko posypało.
Hmm. No tak, tak, niestety tak troszeczkę, troszeczkę charakterystyczne to jest, że, że, że tracimy te bramki w takie dosyć, w takich momentach, kiedy kontrolujemy przebieg gry. Karkonosze miały swoje minuty, ale to były wcześniej, na początku drugiej połowy miałem wrażenie, że troszeczkę się zagubiliśmy w tej grze i, i, i oddaliśmy pole rywalom, ale później ta sytuacja uległa normalizacji, zaczęliśmy znowu operować piłką, zaczęliśmy sobie tworzyć przestrzeń na, na, na połowie rywala. No, bramka stracona, no tak wyglądała tutaj z naszej perspektywy jakoś no, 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 no do uniknięcia, ale <clears throat> oczywiście no, no, no padła, trzeba było, trzeba było rozpocząć akcję re- reanimacyjną, no, która się udała. E, fajnie, że, że zespół się podniósł z, z kolan, że, że wyrównał i, i walczył jeszcze o, o pełną pulę do, do końca, do końca spotkania.
Za nami mega intensywny okres, bo rozegraliśmy wiele spotkań na przeciągu tych kilku tygodni. Teraz ta przerwa będzie dłuższa, bo nie będzie meczu ze Śląskiem dwa Wrocław, który jest przełożony. No to chyba gdzieś tam fizycznie pomoże Podlesiance.
Myślę, że tak. No, na pewno te, te, te trzy mecze dały, dały w kość. Oczywiście nie wszystkim, bo nie wszyscy też zaliczyli mm, taką dużą liczbę minut, ale te osoby, ci zawodnicy, którzy rzeczywiście zagrali trzy pełne mecze lub prawie pełne mecze, to było widać, że, że oni w tym tygodniu byli jeszcze ciężcy. No, natomiast tutaj na, na dzisiejszym spotkaniu wszyscy wyglądali fizycznie bardzo dobrze do samego końca. E, graliśmy na wysokich obrotach, na wysokim tempie. No, co, co, co warte też podkreślenia, Karkonosze nie grały swojego meczu e, jakby jednego z, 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 tych, z tego trójmeczu, więc, więc tutaj mieliśmy, mieliśmy lekki deficyt w tym, w tym wymiarze, ale zniwelowaliśmy go w trakcie spotkania. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o, o, o przygotowanie do tego meczu, no to, no to zespół wyglądał bardzo dobrze. Kolejny raz e, też e, zmiany dobrze, dobrze weszły w mecz. E, zawodnicy, którzy, którzy pojawili się na boisku w trakcie gry, dali, dali jakość, e, uzupełnili te siły, którym już, e, które już brakowało tym zawodnikom, którzy zeszli.
Po tych sześciu kolejkach chyba można stwierdzić, że tak wyrównanej kadry w Podlesiance nie było jeszcze nigdy.
No nie było nigdy, no, nigdy też nie byliśmy na takim poziomie, no piszemy nową historię tego klubu i fajnie, że możemy dysponować taką e, szeroką kadrą, ambitną. No ja ciągle mam takie wewnętrzne rozterki, bo jeszcze paru zawodników nie zadebiutowało na tym szczeblu, a zasługują na to, tak? Tutaj, tutaj na pewno, na pewno jest to, jest to dla mnie osobiście jako trenera i pewnie dla sztabu e, tak samo dylemat. Chcielibyśmy, żeby każdy te, te minuty równo rozkładał, no ale nie zawsze tak się, nie zawsze tak się da. No tutaj y, myślę, że na każdego przyjdzie pora. Ta intensyfikacja znowu gdzieś tam się zacznie za jakiś czas, no bo wiadomo, że ten mecz przełożony ze Śląskiem dwa Wrocław, on nam wejdzie w tygodniu, czyli znowu będziemy mieli trójmecz. Dochodzą mecze w, w Pucharze Polski, już dziesiątego gramy ze Śląskiem Świętochłowice. Fajne spotkanie, tu już z góry mogę powiedzieć, że zawodnicy, którzy mają tą mniejszą liczbę minut, dostaną maksymalną liczbę w Pucharze i to z drużyną, która, która jest bardzo solidna i na pewno, na pewno nam to pomoże przerotować tymi siłami, dać im też wiarę w to, że ich praca na treningach może również przynosić efekty w grze, w meczach. I no, liczymy na każdego z tej szerokiej kadry i myślę, że prędzej czy później każdy, każdy zadebiutuje na tym szczeblu.
Teraz misja M K S Kluczbork, który dzisiaj wygrał na Śląsku dwa Wrocław, no na ciężkim terenie, to też pokazuje, że to jest bardzo mocna drużyna.
No na pewno tutaj z, z, podejdziemy do analizy Kluczborka nie, nie, niedługo. Na pewno wyniki imponujące, ale myślę, że, że tutaj przede wszystkim musimy patrzeć na siebie. Ja myślę, że w żadnym z meczów, to jest mamy sześć kolejek, w żadnym meczu nie byliśmy zespołem charakterystycznym dla grania jako Beniaminek. Myślę, że, że gramy bez kompleksów, myślę, że gramy piłkę dojrzałą, gramy piłkę do przodu, utrzymujemy się przy piłce, gramy z dużą kulturą gry i myślę, że nie musimy się obawiać nikogo, czy to, czy to będzie Kluczbork, czy, czy Śląsk dwa Wrocław. Oczywiście każdy mecz można wygrać, przegrać lub zremisować, my jesteśmy tego świadomi, ale ja nie obawiam się o ten zespół, bo naprawdę na co dzień widzę tych chłopaków, widzę, jak pracują, widzę, z jakim zapałem i z jaką wiarą podchodzą do tej, do tej, do tej pracy i jak bardzo cieszy ich ta, ta trzecia liga. Tak jak dzisiaj bodajże Nowo przed samym spotkaniem e, przypomniał chłopakom, że jeszcze dwa, trzy, trzy sezony temu graliśmy w, W, w okręgówce, na, na, na takich stadionach, jakich wiemy, na, może nawet nie powiedzieć na stadionach, tylko na boiskach, na pastwiskach. W tej chwili cieszy nas gra na takich obiektach ładnych, jak tutaj w, w Jeleniej Górze, naprawdę imponujący obiekt, fajny mecz na dobrym tempie. Trzeba to docenić, ale to jest na pewno w tej drużynie jest głód, głód zwycięstw i nie mamy żadnych kompleksów wobec, wobec tych zespołów, które, które są tutaj dłużej. Myślę, że my też mamy swoje atuty.